Okłady borowinowe stosuje się najczęściej w leczeniu dolegliwości pochodzenia reumatycznego, chorób narządu ruchu, chorób skóry, schorzeń ginekologicznych i innych. Okład borowinowy oddaje ciepło powoli. Jego temperatura wynosi od 45 do 55 stopni Celsjusza. Zabiegi borowinowe powodują rozszerzenie naczyń krwionośnych, co wpływa na poprawę obiegu krwi w organizmie. Skutkiem tego jest lepsze odżywienie komórek. Temperatura powoduje rozluźnienie mięśni i stawów, co z kolei uśmierza ból. Okład borowinowy nie tylko rozgrzewa, ale także oddziałuje na organizm zawartymi w borowinie składnikami organicznymi. Najważniejsze z nich to kwasy humusowe i huminowe, które w czasie zabiegu penetrują przez skórę do organizmu. Istnieje również transport odwrotny ze skóry do warstwy borowiny. W ten sposób skóra i organizm oczyszczają się. Najlepsze efekty daje seria przynajmniej 10 zabiegów borowinowych wykonywanych codziennie. Przeciwwskazaniami do stosowania okładów borowiny są m.in. stany gorączkowe, ostre stany zapalne, żylaki, wrzody, nadczynność tarczycy, choroby zakaźne, choroby nerek, niewydolność krążenia i oddechowa, ciąża, menstruacja, stany osłabienia i wycieńczenia.